Witajcie moi drodzy, moi mili. Będę teraz testować Luminar Neo. Dostałem taką możliwość od autorów tego właśnie programu, taką propozycję, żebym sprawdził, zrecenzował ich program. Dostałem klucz, także bardzo miło, dziękuję. Mam możliwość, żeby sobie skrytykować dowolnie ten program, biorąc pod uwagę to, że od roku 2008 bodajże, czy wcześniej nawet może, pracuję na Lightroomie, no to wiadomo, że będę miał pewne naleciałości z Lightrooma i no trzeba to wziąć pod uwagę. Bardzo bym chciał się przesiąść z Lightrooma na ten program. To jest moje ogólnie takie tak naprawdę, no, z takim nastawieniem do tego podchodzę, bo czysto ekonomicznie, tak? Tutaj płacę raz i mam na zawsze. Biorąc pod uwagę też to, że widzę, że autorzy tego programu reagują na uwagi, bo tam już widziałem starsze filmiki, starsze recenzje Luminar Neo, to już te kwestie tutaj miałem naprawione. Tam chodziło o ten system chyba gwiazdek na przykład, że można sobie dosyć dobrze to zrobić, w sensie, że oznaczać sobie gwiazdkami. Taka jedna na przykład kwestia. I jeżeli będzie takie zaangażowanie ze strony zespołu odpowiedzialnego za ten program, to myślę, że może to być naprawdę bardzo ciekawy konkurent do Lightrooma. Ten materiał w ogóle chcę pokazać Wam z perspektywy fotografa ślubnego, tak? Więc ja od razu mówię, wiele osób, które robią jakąś tam inną fotografię, może się tutaj nie odnaleźć w tym materiale, to jest bardziej, bo chodzi o to, że tak, jeden będzie korzystał z pewnych narzędzi bardziej, drugi mniej i tak dalej. Plus to, że ja pokażę też, co dla mnie jest ważne. No ja już na Lightroomie bardzo szybko obrabiam zdjęcia. Dla mnie jest bardzo ważne to, żeby to szło sprawnie, szybko, mieć wszystko pod ręką. Także zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie. I na koniec podsumujemy sobie, czy warto, czy może jeszcze trzeba coś poczekać, czy może to jest jednak dobra inwestycja, czy nie. No więc tak, pierwsza rzecz. Tutaj w ogóle to ja nie wiem, o co chodzi, ale to nie jest istotne, to można sobie zwinąć. To mnie tam jakoś tam nie ziębi, nie grzeje, że tak powiem. Tutaj sobie wrzucamy katalog. Całkiem prosto, o, zobaczcie, cyk. To też nie jest skomplikowane, nie będę tego jakoś tutaj poświęcał temu dużo czasu, bo to jest proste, czytelne. Dodajecie sobie katalog, później te zdjęcia sobie tutaj przeglądacie w katalogu właśnie. U góry macie te zakładki. No i teraz kwestia jest następująca, nie? Że na przykład jak klikniesz dwa razy i tutaj sobie chcesz dać gwiazdkę, to ja mam taką naleciałość właśnie z Lightrooma, że sobie dawałem tą gwiazdkę na klawiaturze numerycznej, tam po prawej stronie, zaraz obok tych kursorów.
gdzie sobie strzałeczkami pyk, pyk oznaczam dwójeczka, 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 nic nie daje na przykład i znowu dwójeczka. I tutaj chciałbym, żeby tutaj móc od razu sobie przełączyć teraz filtruj mi tylko te, które oznaczyłem gwiazdką, dwoma gwiazdkami. I tutaj tego niestety nie ma. Jest to w tym miejscu, bo po kliknięciu dwa razy w zdjęcie przeszedłem do jakiegoś trybu. Właśnie nie za bardzo wiem jakiego. Teraz tak będę to w taki sposób zupełnie naturalny dla mnie tutaj omawiał. Sami wyłapiecie, czy to jest faktycznie takie dla was byłoby uciążliwe, czy nie. No i teraz tak, kliknąłem dwa razy w zdjęcie, byłem w katalogu, klikam dwa razy i na przykład w Lightroomie już jestem w trybie chyba edycji, jeśli się nie mylę, po kliknięciu dwa razy w zdjęcie. Tutaj jestem w jakimś takim trybie, że po prostu podgląd mam większy i w zasadzie tyle. Presety to mnie w ogóle ta działka nie interesuje kompletnie, bo mam swoje presety i no są tam jakieś darmowe i trochę płatnych, ale temu nie będę poświęcał uwagi, bo sprawdzałem je wcześniej i mi się po prostu jakoś nie podobają, ale to jest kwestia gustu, także też. No więc nie mogłem sobie tam, wiecie, no kliknąłem. Dobra, przejdźmy do trybu, już wam tłumaczę, o co chodzi. Przejdźmy do trybu Edit, w takim razie w ten sposób. Trzeba u góry wjechać i kliknąć. I jak to się stało, że tutaj mam teraz te zdjęcia, wszystkie, tylko te, które są oznaczone dwoma gwiazdkami. No więc znowu, tutaj, co tu jest? Albo ja też zaznaczam, że może być taka sytuacja, że ja czegoś nie widzę i po prostu, ale to tak chcę pokazać intuicyjnie, nie? Jak ja działam. Więc tak, zaznaczyłem w katalog, później po kliknięciu dwa razy nie przeszedłem do edycji, więc musiałem sobie przekleić w edycję. Jestem w edycji, zaraz omówię edycję zaraz. Tylko chcę się wam tutaj jeszcze pokazać coś, co jest dla mnie ważne. Że ja bym chciał teraz na przykład, o, zobaczcie, co tu się dzieje. Ja nie mogę tutaj wyłączyć tego filtra z poziomu edycji. Ja bym chciał go wyłączyć. Prawdopodobnie odznaczyłem jedynie zdjęcie, tak? Tak. Chyba. Tak, odznaczyłem zdjęcie. A, że mam włączone filtrowanie na dwie gwiazdki, to nic poza tym z tego nie wynika. No zobaczcie, tutaj nie mogę sobie przełączyć.
I niestety muszę wejść znowu tutaj u góry w katalog i dopiero tutaj wejść w górę, znowu kliknąć gdzieś, tak, i znaleźć i tu wyłączyć. Także no dla mnie to nie jest ok, nie? Ja bym nie chciał. Chciałbym, żeby to zmienić. Żebym ja mógł sobie po pierwsze dwa razy klikam i już chciałbym być w trybie edycja, a nie jestem. Albo chociaż zrobić, dobra, no to pójdźmy na kompromis, no jeżeli to jest tylko podglądowe, tak, no to już nie muszę być od razu w edycji, no mam to zdjęcie i teraz dwa razy i teraz chciałbym do edycji wejść. No nie, muszę lecieć tam na górę, edycja i znowu, i znowu mi tu brakuje, kurczę, no. W ogóle ten podgląd tutaj też jest taki trochę dziwny, nie wiem, jakoś może ja przesadzam oczywiście, ale on ma tutaj te, jak weźmiesz fit to screen, to ta ostrość tutaj jest taka, kurczę, niepewna. Ja nie wiem, czy to zdjęcie jest tak ostre, jak mi to pokazuje na przykład podgląd w Lightroomie, nie? Że w przypadku takiego małego podglądu on jakoś tam lepiej to optymalizuje, że ja widzę wyraźniej, gdzie jest ta ostrość faktycznie. I tu mi się wydaje, oczywiście może mi się źle wydaje, że trochę tutaj nie jest tak, jak być powinno, nie? Natomiast na plus na pewno jest to, że tutaj macie, wiecie, o sortowanie według no, tych różnych rzeczy, nie? By capture time, ale zaraz, tu jest sortowanie, tu jest, aha, możecie sobie powiększyć ten podgląd, no to też fajnie. Zmniejszyć, tam ja dałem, o, chyba ten tam, no dobra, przejdźmy teraz do edycji, nie? Klikam sobie. Nie, nie mam, kurczę, tego. Klikam. Dobra, edycja. I teraz, ok, jesteśmy w edycji. Tutaj w ogóle, jak dobrze kojarzę, to na początku to wszystko było porozwijane. Ogólnie za dużo to niedobrze. Ja tak uważam. Też będę starał się tego tak ciągle nie zaznaczać. Ogólnie przyjmijmy, że to jest tylko moja opinia z mojej perspektywy. Możecie się z nią nie zgadzać i dla was to może być fajne. Dla mnie to nie jest. I teraz kwestia jest następująca. Chciałbym móc prawym klawiszem myszy kliknąć i usuń, usuń. Więcej personalizacji chciałbym, żeby było. Żebym sobie to pousuwał, bo ja tego nie chcę. Nie lubię, jak mi coś tutaj jest, czego i tak nie korzystam. Crop eye. Może dla kogoś, zobaczmy, jak to działa. No nie wiem, może fajnie. No nie wiem, ja jakoś jestem na razie taki konserwatywny, <laughs> że tak powiem. Lubię sam mieć tę pełną kontrolę, nie chcę, żeby za mnie to sztuczna inteligencja robiła. Natomiast z tego, co widziałem, całkiem nieźle sobie tutaj ta sztuczna inteligencja radzi z usuwaniem przedmiotów. Tylko teraz dobrze, gdzie my jesteśmy, słuchajcie.
Oj, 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 oj. Dobra, po kolei. Develop. I teraz no, najważniejsza rzecz. Co powinien w ogóle każdy robić na początku, to przypilnować tego, czy jest poprawna ekspozycja i temperatura zdjęcia. I dopiero później sobie lecieć dalej. Więc tak, exposure. Ok, wszystko tu zachowuje się zupełnie normalnie. Jak widzicie, zrobiłem takie zdjęcie, że tam po prostu popaliłem ten tył strasznie. Highlights. No dobra, no zróbmy takie coś. Ogólnie to tak unikam suwaków. Więc ja bym wszedł na przykład w krzywe. O nie, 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 moi drodzy. I tutaj mamy już problem. Bo teraz tak, po pierwsze, brakuje tutaj jakiejś informacji, ten punkt to jaki to jest punkt, jak on numerycznie, żeby to zrobić. Żebym ja wiedział, jaki to już ma numerek z tej osi i z tej osi, żebym mógł podobny przekopiować sobie gdzieś tutaj i tutaj. A właśnie, przekopiuj. Prawym klikam, nic się nie dzieje. Niestety tutaj też fajnie byłoby zrobić, żeby tak, po pierwsze były te numeryczne współrzędne danego punktu, po drugie kopiuj i wklej na inne te tutaj kanały. Także tego nie ma, bardzo szkoda, ale zróbmy sobie taką, przyjmijmy no taką krzywą, no nie wiem, niech będzie taka. Ogólnie polecam pracować na krzywych, one tak fajnie robią, bardziej analogowo trzymają cały obrazek. I no i co, dobrze, co my tu mamy teraz? W ogóle smart contrast, nie kumam, nie? Smart contrast? Jakby nie mógł być, już mam takie podejrzenie, co to będzie, że smart, nie? Tutaj mamy profil, w ogóle Luminar ma swój profil, ale możecie przełączyć na ten taki, wiecie, standardowy bardziej Adobe. No ale dobra, no nie widzę za bardzo różnicy. Wszystko dobrze pracuje, ok. Nie wiem, nie rozumiem, czemu to jest smart contrast, ok. Natomiast pokażę wam rzecz. No właśnie, w ogóle zobaczcie. Zrobiłem na przykład, no ten tutaj ruch, tak? No i teraz gdzie jest historia? Gdzie jest historia? Czemu nie mam od razu dostępnej historii, jakiegoś tutaj okienka? I słuchajcie, chyba historia w ogóle jest tutaj. O tutaj. Cyk. I jest to tak dziwnie, że dla mnie ona jest nieczytelna jakaś taka. Nie rozumiem tego. Ale dobra, wejdźmy curves.
Ale tutaj widziałem, że to jest takie, nie wiem, czy innowacyjne, może gdzieś to już było. Nie rozumiem. Natomiast fajnie by było, jakby to było gdzieś tutaj. Tak jak w Lightroomie, no wiem, że to będę tak, no ale Lightroom przez lata, no wiecie, ma te dobre rozwiązania według mnie. No ale dobrze, wróćmy tutaj, develop. Exposure, mamy temperatura. Dobra, gdzie jest temperatura? Powinna być gdzieś blisko, bo temperatura jest ważna, więc chciałbym, żeby była blisko. A co tu mamy? Exposure, ty, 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 ty. Kolor? W kolorze jest temperatura. No to dla mnie trochę nie. No ja bym wolał, żeby to było po prostu no, gdzieś tutaj white balance i tyle. Po co tego tak szukać? To są zbyt podstawowe rzeczy według mnie, żeby one były gdzieś tam w jakiś kolor. Tinta, saturacja, vibrance, takie zmienianie trochę takie, <laughs> no dobra, niech będzie, nie? Ok, mamy sobie i tutaj wam pokażę coś, co jest kolejną rzeczą do poprawki, no bo zobaczcie, zmieniam, uwaga, zmieniam daylight. Biorę na daylight. Wiem, że paskudnie to teraz wygląda. Natomiast zmieniłem na daylight. I teraz uwaga, moi drodzy. Robię sobie ekspozycja, znowu jakieś tam korekty, bla, bla, bla. Tutaj shadowsy sobie pod... Co z tymi shadowsami? Jakoś nie widzę. Musiałem lampę zgasić. Dobra, okej. Shadowsy pracują, wszystko pracuje. Ale stwierdzam... Nie, jednak nie daylight. Jednak jeszcze zmienię sobie na cloudy. Ok. Niech będzie cloudy. Wiem, że nie patrzcie na efekt ogólnie, nie? Tylko pokazuję, jak narzędzie działa. No, dobra, ok. I dalej mam dostęp. Mogę sobie tutaj zmienić temperaturę, nie? Natomiast dzieje się później coś takiego, że jak macie w ogóle, zobaczcie, kolor znowu jest. I znowu mamy saturacja, vibrance, remove color cast. Może to fajne, tak? Tylko że ja już zaczynam mieć problem, bo tutaj w ogóle nie ma w tym miejscu HSL-a. HSL jest tutaj. I dopiero i jeszcze trzeba rozwinąć. A co się stało po drodze? Czekajcie, przełączam develop. Rozwija się nam, tak? Ale od razu ukrywa nam kolor, zakładkę. A ja nie chciałbym, żeby on... No i chciałbym, żeby on... Remove from favorites? A nie, to nie. No, w każdym razie, no jak sami widzicie, mamy tutaj teraz ten kolor. No i tutaj sobie załóżmy, bym zmienił coś. Nie wiem, nawet tutaj, ok, dajmy tutaj. Saturacja minus 11. Wracamy do develop. Zobaczcie. I już coś tu się dziwnego wydarzyło. Nie mogę teraz Zmienić temperatury tak jak mogłem wcześniej. I dla mnie to jest trochę confused. Nie wiem, o co tu chodzi, nie? Jest to jakiś może zamysł celowy. Nie rozumiem natomiast tego zamysłu. Dla mnie to jest już wnerwiające. Tutaj jak się wejdziecie w Edit, to widzicie, że o, robiłeś coś tutaj wcześniej. No tego nie pamiętam, żebym robił, no ale dobra. Więc to było pierwsze, to było później, czyli teraz właśnie. I teraz jak to cofnę, tak, zobaczmy, to teraz może develop. Jeszcze nie mogę. No to jeszcze zrobimy śmietniczek, wyrzucamy to, ten ruch cały, cofamy go. Wracamy do Tools. Tools. I mamy z powrotem możliwość. Niezrozumiałe dla mnie kompletnie. Nie wiem, dlaczego tak jest. No dobrze. Sharpness. No sharpness jak sharpness pewnie działa normalnie, tam nie wnikam w to za bardzo. Ja nie potrzebuję z tego korzystać. Noise reduction mnie też nie interesuje. Co my tu mamy? No dobra, zobaczmy. Noise reduction, luminosity. No działa normalnie, nie wiem, jak to działa. Wiecie co, ja nie korzystam z tego zazwyczaj, więc nie powiem tutaj, nie będę obiektywny, czy to działa dobrze, czy źle. Kolor. Kolor. Znowu kolor. Tam był kolor vibrance, tutaj też jest. Nie wiem, dlaczego tak jest. W każdym razie możecie tutaj sobie to pozmieniać. Co jest dziwne znowu, że ja chciałbym znowu mieć możliwość rozwinąć sobie i nie bawić się w to, że ja tutaj przełączam, przełączam i znowu przełączam i znowu przełączam. Nie chcę, nie chcę. Ja bym chciał zeskrolować, pyk, mieć następne rozwinięcie. Że po tym hue to ja mam luminance i saturację na przykład, no właśnie. A nie, że mi się to wszystko zwija. Znowu mi się zwinęło. To jest wkurzające, nie? Nie są to jakieś tragiczne rzeczy, ale są dla mnie na tyle jakieś trochę takie no przeszkadzają mi w tym, żeby zrobić to sprawniej, szybciej. Jak już mam, wiecie, swoje rzeczy, że ja wiem, jak chcę, żeby zdjęcie wyglądało, to takie dodatkowe poruszanie się między różnymi okienkami nie jest niczym dla mnie fajnym. No więc widzicie, potem mamy black white. No normalnie to wszystko działa, jest ok. Można tutaj nawet sobie cofnąć, zobaczcie. Także to jest na plus, ok, <laughs> możemy też tutaj cofnąć. Jeszcze wam coś chciałem pokazać. Dobrze, zróbmy curves. Znowu tak, no tam nieważne, na razie to jest. Mamy curves, mamy w kolorze, szukacie balansu bieli. Wkurzające. Wszystko dobrze, ok.
Wszystko git. Robicie tam sobie, potem lecicie sobie tutaj do HSL-a, tak, i stwierdzacie, dobra, to sobie bym zdjął może, musisz tutaj wejść niestety. Zdjąłbym sobie może trochę zieleni, może zielonego, w sensie żółtego, coś tam bym jeszcze zdjął, tu i tak nie widać za bardzo, bo akurat takie zdjęcie. O, zobaczcie, dobra, zrobiłem tak. A potem myślę, a chyba jednak temperaturę zdjęcia muszę zmienić. Czyli musisz znowu tutaj kliknąć. Czy ja tej krzywej nie ruszałem? Otóż, moi drodzy, to jest kolejna rzecz do poprawki. Bo nie tylko to się zrobiło, że nam się teraz zrobił JPEG. Zachowuje się w sensie jak JPEG to zdjęcie, zobaczcie. Widzicie? Pierwszy raz to zobaczyłem, myślę, ojej, co się stało? Więc on pracuje teraz w trybie takim, jakby to był, pracował na JPEG-u w tej kolejności, tak? Jeżeli wcześniej zrobicie, później zmodyfikujecie coś w HSL i tutaj zaczniecie robić, no to się zdziwicie, myślicie, co się stało, gdzie jest temperatura. I przy okazji zobaczycie, albo nie zobaczycie właśnie, <laughs> że kurczę, zniknęła moja krzywa, nie? Tylko że, no właśnie, czy to nie jest właśnie jakieś takie działanie celowe? Więc ja tutaj nie będę robił jakiegoś niesamowitego researchu, że a, bo to miało tak działać i tak dalej. Ja wszedłem tutaj jako człowiek, reportażysta głównie z Lightrooma. No i sobie tak sprawdzam, co nie? Także tak, no chyba takie kluczowe kwestie to są właśnie takie, jakie tutaj wam pokazałem. I teraz pytanie najważniejsze, nie? No bo to wszystko działa. To tam, ja nie będę wam tutaj zawracał głowy, gitary zawracał tym, że to o, to tak będzie, tak i tak długi jest ten materiał. Więc tak, moja opinia na ten temat jest następująca. Werdykt, tutaj werble powinny wejść. Trrrt. Kupujcie. <laughs> Naprawdę. Tym bardziej, że wiecie, mam reflinka, także tam w opisie będzie reflink do tego, ale dlaczego mówię, że kupować? To się bardzo opłaca. To się bardzo opłaca. Płacicie raz i macie kompletne narzędzie. Ono ma jakieś niedociągnięcia, ale to jest kwestia jakiejś tam wygody, komfortu, do którego jestem przyzwyczajony. I fajnie móc po prostu mieć taką współpracę. Dziękuję za to właśnie jeszcze raz zespołowi od tego oprogramowania, bo naprawdę w tej cenie, no jeżeli wiecie, słuchajcie, no też nie sprawdziłem całego rynku, może są jeszcze jakieś narzędzia, które są też dobre, nie? No ale wiecie, ja porównuję Lightroom versus to i ja się nie przesiądę, nie? Dlatego, że ja pracuję na takiej ilości zdjęć, że dla mnie te rzeczy są zbyt uciążliwe, nie?
Także jeżeli wy nie pracujecie na takiej ilości zdjęć, bo sezon ślubny równa się, że macie nie wiadomo ile tysięcy zdjęć, selekcja i to przełączanie się między tymi okienkami, to co powiedziałem, jest do poprawki. I z chęcią wrócę do tego programu, jak tylko to poprawią i z wielką satysfakcją będę użytkować. Tylko po prostu trzeba to poprawić. I jeżeli byście chcieli więcej jakiejś recenzji, no to zrobię jeszcze może. Więc tak, dziękuję za uwagę i proszę was o suba.